Siemanko, z tej strony Bella i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I od razu pytanie do Was, czy pisaliście już listy do świętego Mikołaja? Zbliżają się Mikołajki i zbliżają się też święta Bożego Narodzenia, a to oznacza prezenty. W związku z tym ja pomyślałam, że dzisiaj warto byłoby Wam zaprezentować moją najnowszą książkę Do It Yourself z Bellą. Równocześnie jest to moja trzecia już książka. Dodam jeszcze, że cały dzisiejszy film to jest autopromocja. Tak naprawdę kilka miesięcy temu ja już nagrywałam taki film dla Was, gdzie prezentuję tę książkę. To było w momencie, kiedy ona się już pojawiła na moim sklepie internetowym bellastyle.pl i też w sprzedaży stacjonarnej Vito i Bella House. Ale ten film mi się nie spodobał, nie opublikowałam go i ogólnie nagranie usunęłam. Więc dziś myślę, że to jest idealny czas, aby Wam ją zaprezentować, bo właśnie też zbliżają się święta, a to też oznacza na przykład ozdoby świąteczne, dekorowanie pokoju, domu i tak dalej. I tutaj właśnie znajdziecie mnóstwo takich pomysłów. Jest tu napisane, że 57 kreatywnych pomysłów znajduje się w środku tej książeczki. Tak jest, jest ich bardzo, bardzo dużo, są one różnorodne, co nieco Wam teraz pokażę, a jeśli film Wam się spodoba i ogólnie właśnie ta książka, to zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco, a my lecimy z prezentacją właśnie tej książki. Jak zauważyliście, ja bardzo mało tutaj reklamuję na tym kanale i też jakby w reklamach moich produktów nie jestem nachalna, ale pomyślałam, że to jest naprawdę idealna okazja, aby pokazać Wam tę moją najnowszą książkę i też pozostałe, bo też mam dla Was pod koniec filmu ciekawe info, więc oglądajcie do końca, bądźcie ze mną do końca. Ale słuchajcie, pamiętam, jak byłam bardzo szczęśliwa, kiedy już ta książka pojawiła się u mnie, a też już byłam szczęśliwa, słuchajcie, jak już skończyły się prace nad nią, bo bardzo, bardzo dużo pracy właśnie włożyłam w tę książkę, czasu, o nerwów to chyba jeszcze więcej i tak dalej, i tak dalej, więc to nie było łatwe. Chciałabym od razu powiedzieć też, że tę książkę stworzyłam z dwoma osobami, bo oczywiście tutaj pomagał też mi grafik, który zrobił tę okładkę, chociaż też w sumie trzecia osoba już teraz mi przyszła do głowy, bo był to oczywiście Vito, który dał pomysł na okładkę, natomiast grafik właśnie wykonał tę okładkę i też cały, cały środek, który jest przepiękny, oraz pomagała mi jeszcze trzecia osoba, która miała taką ważną rolę, redaktor prowadząca i koordynator projektu. Ja, słuchajcie, miałam cały pomysł na tę książkę, mój nadzór merytoryczny ciągle był właśnie nad tą książką i tak samo wszystkie zdjęcia, które są w tej książce, są mojego autorstwa. Robiłam je ja i tak samo te wszystkie prace, które tu znajdziecie w środku, też robiłam ja. Dlatego uwierzcie mi, to bardzo dużo czasu zabrało. I powiem Wam, że to jest kolejny jakby produkt, z którego jestem mega, mega dumna, bo tak jak Wam na początku powiedziałam, ja stworzyłam już 3 książki. I to była najbardziej taka książka, Jest książka, w której jest mnie najwięcej, bo tutaj najwięcej swojej pracy włożyłam, najwięcej czasu i najwięcej wszystkiego, naprawdę. Wiecie, często jest tak, że właśnie czy youtuberzy, czy inni influencerzy, jak wydają na przykład jakieś książki, pamiętniki, tego typu rzeczy, no to niestety, nie wiem, czy Wy to wiecie, ale jest tak, że to firmy robią za nich te właśnie produkty, a oni po prostu się pod tym jakby podpisują, są na przykład ich zdjęcia na okładkach, gdzieś tam może autograf i tak dalej, promują, sprzedają. A ja, słuchajcie, zrobiłam tą książkę sama, to znaczy z tymi dwoma osobami oczywiście, bez których nie dałabym rady zrobić, bo graficznie no nie zrobiłabym tej książki, a jeśli bym zrobiła, to na pewno nie aż tak dobrze i słuchajcie, też by to trwało chyba 2 lata. <laughs> Ale słuchajcie, chcę powiedzieć, że ta książka jest naprawdę moja, zrobiłam ją ja, a nie jakaś zewnętrzna firma, więc mam nadzieję, że to docenicie i też zauważycie, jak już będziecie mieli ją w swoich rękach. Uważam, że to jest super prezent, nie tylko na Mikołajki, Boże Narodzenie, ale tak po prostu, bo jest to książka, którą można używać jakby wielokrotnie. Z niej można korzystać wielokrotnie w ciągu roku. To nie jest tak, że na przykład zapełnicie jakiś pamiętnik i on na przykład leży gdzieś tam i się kurzy, bądź go wyrzucacie. A z tej książki możecie korzystać przez długi, długi czas. A to dlatego, że w środku znajdują się właśnie takie robótki ręczne na każdą jakby okazję, która jest w ciągu roku. Tutaj widzicie coś takiego po otwarciu, tutaj jest taka wewnętrzna jakby okładka i miejsce na autograf Belli. Ja już wiele autografów dałam właśnie w tej książce, na wszystkich spotkaniach, które były w na przykład Witaj Bella House, wy, kiedy mieliście tą książkę, to właśnie tutaj Wam się podpisywałam. I uwaga, tutaj oczywiście wstęp. Zawsze jest wstęp w mojej książce i są też ogólnie moje takie prawdziwe zdjęcia. No i uwaga, tutaj mamy spis treści, co się tutaj znajduje. I są to dekoracje na co dzień, czyli jak wiecie, można z tego korzystać cały rok, Minecraftowe urodziny. Stwierdziłam, że coś takiego naprawdę musi być, bo przecież jakby głównie my słyniemy z Minecrafta, ja i Vito, więc Minecraftowe urodziny to jest must have. Walentynki. No właśnie, walentynki, tutaj jest bardzo czerwono, różowo, naprawdę bardzo fajny rozdział. Wielkanoc, więc jak widzicie, idziemy tak trochę po kolei kalendarzem. Halloween, już przeskakujemy do Halloween i to jest, powiem Wam szczerze już, mój najlepszy, ulubiony rozdział tej książce. Więc mamy tutaj spis treści i mamy też początek. I uwaga, uwaga, przechodzimy do dekoracji na co dzień. Każdy dział ma też jakiś wstęp, opowiada, co na przykład tutaj znajdziecie. I jak już dalej obrócimy kartkę, to zaczynają się nasze rzeczy, które będziemy mogli wykonać razem z tą książką.
To polega na tym, że zawsze jest mały wstęp opowiadający o tym, co będziemy robić. Następnie są zdjęcia krok po kroku tego, co ja robiłam. Zobaczcie, już Wam tutaj na przykład zbliżam. Tak na przykładzie pierwszy produkt. Tutaj jest moje zdjęcie, mój klej, pistolet z klejem na gorąco, mój słoik, moje jakieś dżety, kolorowe kartki i tutaj też zawsze macie pro tip, czyli taka podpowiedź, czy jak można coś ulepszyć, jak do czegoś podejść i tak dalej, żeby było łatwiej, lepiej i ładniej. Więc tak to wygląda, są tutaj właśnie krok po kroku zrobione zdjęcia, jak to wszystko robiłam. Naprawdę uwierzcie mi, to było mega, mega ciężkie. Ja tak się bardzo denerwowałam już nad tą książką i szczerze mówiąc Wam teraz, to jest książka, która najbardziej mnie denerwowała z tych wszystkich trzech. Naprawdę, bo tutaj więcej pracy trzeba było włożyć. Ja też nie chciałam, żeby to wyglądało słabo, a bardzo dobrze, więc bardzo, bardzo się starałam. A jak się staram, to oczywiście więcej czasu tutaj potrzeba. I wiecie, zrobienie jakiegoś produktu to też przy takiej książce to nie jest taki hop siup, bo każdy krok trzeba zrobić zdjęcie. Nie możemy sobie tak lecieć od razu i dokończyć robienie tego produktu, tylko ciągle ja muszę powoli, co chwilę robić zdjęcia i takie zdjęcia, żeby były ostre, dobre jakościowo, żeby nic zbędnego nie było w tle i tak dalej, i tak dalej. Więc są tutaj zdjęcia krok po kroku, dzięki czemu Wy wiecie, jak tworzy się to coś i też tworzycie to razem ze mną w tym samym czasie. Nie denerwujecie się w tym momencie, jak ona to zrobiła, czemu mi to nie wychodzi, dlaczego ja mam inaczej, ona ma tak ładnie i tak dalej. Dzięki tym zdjęciom krok po kroku wiecie, jak to macie robić. A na początku też jest napisane potrzebujesz i jest wypisane, co właśnie potrzebujecie, czyli klej na przykład na gorąco, jakieś kolorowe dżety, słoik, nożyczki, kolorowe kartki i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie już powiem, że większość rzeczy, która tu jest, to może każdy sobie stworzyć z rzeczy dostępnych pewnie w domu. Czasem może przyjdzie Wam coś kupić, jak na przykład jakieś pomponiki i tego typu rzeczy, ale naprawdę to są takie biurowe, szkolne rzeczy, które możecie użyć do tych wszystkich pomysłów, które są w tej książce. Idąc dalej, są tutaj naprawdę różne, różne rzeczy na co dzień, jak slime, na przykład domowe Insta Studio, jak sobie zrobić i wiele innych, ale ja Wam tutaj nie będę spoilerować, ani też pokazywać dokładnie na kamerze, bo dopiero będziecie wiedzieli, jak to zrobić, kiedy będziecie mieli tę książkę. Na przykład, dalej przechodząc, Minecraftowe urodziny. Mamy Minecraftowe urodziny, a jak są urodziny, to na przykład są i zaproszenia. Więc tutaj z Tą książką będziecie mogli zrobić epickie zaproszenia właśnie dla kogoś, dla swoich takich gości, którym będziecie mogli wręczyć właśnie te zaproszenia. I często jest tak, że jak są na przykład jakieś kartki czy zaproszenia, to jest kilka wersji, na przykład taka łatwiejsza i taka pro, więc dla tych bardziej ambitnych polecam wersję pro. Możecie z tą książką zrobić swojego gasta z Minecrafta, pająka, wszelkie moby, które możecie też założyć na głowę, wybuchową kartkę, takiej na pewno jeszcze nie widzieliście, a tym bardziej wasi goście, ale też inne zaproszenia, zaproszenia 3D, więc takie też znajdziecie w tej książce. Lewitujące moby też łatwo będzie Wam zrobić z tą książką. Tutaj na przykład mam przed sobą napompowanego creepera, ale to zobaczycie więcej, jak już będziecie mieli tą książkę. I koniecznie, koniecznie, takim must have'em dla mnie też było to, że jak na przykład robicie minecraftowe urodziny, to przenosicie się do tego świata właśnie portalem do Netheru. I coś takiego musicie zrobić na swoje minecraftowe urodziny, a zrobicie to właśnie z tą moją książką. Musi być też na waszych urodzinach minecraftowych eksplozja TNT, minecraftowa skrzynia. To jest troszeczkę już cięższy projekt, ale jeśli będziecie potrzebowali do czegoś pomocy, no to zawsze możecie poprosić o pomoc właśnie kogoś starszego, brata, siostrę, ciocię, mamę, tatę, dziadków i tak dalej, i tak dalej. Uwaga, uwaga, przejdźmy może do walentynek. Jak walentynki, no to oczywiście daje się komuś na przykład walentynkę. I tutaj będziecie mieli właśnie kilka propozycji na zrobienie takiej walentynki, ale będziecie też mogli zrobić z tą książką prezenty właśnie dla tej swojej ukochanej osoby, a nie tylko walentynkę, więc możecie zrobić miłosny płomień, sztukę miłosną, ale też będziecie mogli na przykład zrobić fajne rekwizyty do zdjęć na Insta chociażby. Oczywiście do tej książki postanowiłam dodać też make-upy, które robiłam w zeszłym roku na Bella Vlog, czy to nawet w tym, już w sumie nie pamiętam, ale też w zeszłym. I tutaj na przykład w tym dziale pojawia się mój make-up właśnie walentynkowy. Też kiedy jest taki make-up i wiemy, że na YouTubie jest taki film, no to tutaj mamy kod QR, który możemy zeskanować i wtedy na telefonie odsyła Was to właśnie od razu na ten film i możecie sobie zobaczyć, jak krok po kroku dokładnie zrobić taki make-up. Wiele, wiele naprawdę tutaj prezentów możecie zrobić z tą książką dla swojej walentynki, ale przejdźmy może do Wielkanocy. Wielkanoc to też są właśnie kartki, takie świąteczne, wielkanocne. I tutaj też jest kilka wersji, takich łatwiejszych, ale też pro, więc je będziecie mogli zrobić właśnie z moją książką, ale też jak Wielkanoc, to mogą być dekoracje do pokoju swojego albo do domu, do kuchni i tak dalej. Więc tutaj naprawdę Znajdziecie fajne, fajne rzeczy do zrobienia na Wielkanoc, ale też niektóre są bardzo trudne. Ale zachęcam, ja dałam radę, Wy też dacie radę na pewno. I tutaj oczywiście też jest świąteczny króliczek wielkanocny, mój make-up, który jest oczywiście dostępny też na tym kanale do obejrzenia. I tak samo jest kod QR, który Wam pokazuje, jak stworzyć taki make-up. Tutaj też Wam od razu pokażę może dekorację na przykład na drzwi, ale ona też może być na stół. To jest taki wielkanocny właśnie wianek. Ale więcej tutaj myślę, że nie będę Wam pokazywać. Przechodzimy do Halloween. Halloween w tym momencie, no kiedy to nagrywam i Wy widzicie ten film, już jest za nami. Ale to nic, bo przecież za rok będzie kolejne i można się do tego czasu przygotować. Tak samo niedługo są w sumie też Andrzejki. No i Andrzejki to też mniej więcej taki klimat, może coś stąd też by Wam przypadło do gustu. Jest tu bardzo dużo ozdób właśnie na Halloween. Moim zdaniem, jak robicie na przykład sobie jakąś imprezkę halloweenową, czy to w domu, a może i nawet w szkole, to właśnie tam zróbcie takie ozdoby z tej książki. Można zrobić też takie upiorne halloweenowe przysmaki. Na pewno gdzieś widzieliście to w internecie i z tą właśnie książką też będziecie mogli zrobić taki pyszny, słodziutki przysmak halloweenowy. Oczywiście mnóstwo, mnóstwo ozdób, ale uwaga, to też mi bardzo dużo czasu zajęło. Na przykład Wam to w tym momencie pokażę. Kiedy ktoś idzie w czasie imprezy do toalety, to możecie go nawet w tym momencie wystraszyć. I nie chodzi mi o to, żeby wyskoczyć i go straszyć, tylko na przykład możecie przygotować taką straszną ozdobę na drzwi. Nie musi to być identyczna ozdoba, bo możecie ją troszeczkę zmodyfikować. Nie musi to być akurat mumia, zobaczcie, ale coś w tym stylu. Ja tak długo siedziałam nad tą właśnie ozdobą na drzwi, nad zrobieniem mumii na drzwiach, że nie macie pojęcia. Więc ja sobie tak, wiecie, odrywałam ten papier toaletowy, tu przyklejałam, tu i tam, a w tym momencie w sumie też pisaliśmy z Vito słowa do mojej piosenki, która jeszcze nie powstała, ale w sumie sobie pomyślałam, że jak wbiję na Kitty Bella, tym kanale gamingowym, moim głównym, milion, to wtedy myślę, że ją zobaczycie. Oczywiście mnóstwo innych dekoracji na Halloween, ale też zaproszenie na upiorną fiestę, czyli takie zaproszenie dla gości, które będziecie mogli wręczyć. Bardzo bym chciała Wam je pokazać, ale ono jest tak epickie, że naprawdę zasługuje na to, żeby to mieć najpierw i wtedy zobaczyć tą kartkę.
Nie mogę Wam tutaj zaspoilerować tego szybciej. Naprawdę bardzo, bardzo dużo dekoracji, ale też jak jest Halloween, to też jest zbieranie cukierków. No i trzeba się do tego przygotować, czyli na przykład trzeba mieć jakiś pojemnik, miskę i tak dalej do zbierania tych słodyczy. A więc tą książką też będziecie mogli się przygotować w taki sposób. Będziecie mogli z tą książką zrobić też jakieś ozdoby nie tylko stojące, leżące, ale i wiszące, ale też siebie przygotować. Czyli na przykład jakiś element swojego stroju halloweenowego będziecie mogli zrobić z tą książką, ale też nie zapominajcie o strasznym make-upie. I na przykład tych make-upów było kilka, albo w sumie dwa <laughs> na moim kanale Bella Vlog dostępnych, w sumie nadal też są. I tutaj są na przykład takie dwie propozycje. To się jakby pojawiło w jednym filmie, po prostu jedną część twarzy malowałam tak, a drugą tak i tutaj są też odnośniki do tych filmów, ale też, a nie, więcej tych make-upów miałam, aż zapomniałam, to chyba 4, słuchajcie, szalałam na tym w tamtym Halloweenie. Tak jak mówię, to jest jedno z moich ulubionych świąt w ciągu roku. Tutaj są też kolejne make-upy, które są dostępne nadal na Bella Vlog i są tutaj też odnośniki. Uuu, 5 make-upów? Oh my god, ile ja tego zrobiłam. I tutaj moje make-upiki. Jedne są straszne, drugie mniej straszne, jak na przykład ten. Są takie, no też w sumie powiedziałabym ładne, bo ten mi się bardzo podoba, ale są też takie właśnie upiorne ze sztuczną krwią. Lećmy dalej, mamy Mikołajki i Boże Narodzenie. To jest mnóstwo, mnóstwo dekoracji, też kartek świątecznych, level taki pierwszy, ale też level expert, czyli pro. Bardzo dużo ozdób różnego rodzaju, wszelkie łańcuchy, które też będziecie mogli użyć na choinkę, wiszące, stojące i leżące właśnie dekoracje. Bardzo takie ciekawe, zimowe kryształy. Nie wiem, czy wiecie, ale ja w dzieciństwie robiłam często zimowe kryształy i właśnie tutaj z tą moją książką będziecie mogli je zrobić. Mnóstwo na przykład takich dekoracji stojących i tutaj mam świąteczny lampion, ale też kalendarz adwentowy. Oczywiście nie obędzie się bez make-upu świątecznego, który też jest tutaj, oczywiście też na Bella Vlog. To sobie możecie zobaczyć. No ale cóż, make-upy są na kanale, ale te wszystkie inne rzeczy, które są w książce, nie są dostępne na kanale, one są tylko dostępne w tej książce, więc jeśli ją zakupicie, a serdecznie zapraszam, nie pożałujecie, to będziecie mogli je zrobić. To jest fajna książka, nie jest, że tak powiem, taka głupkowata, że w sumie nic nie robicie, tylko naprawdę ona rozwija Wasze umiejętności manualne, motorykę małą, więc naprawdę polecam. Ale też chciałabym Wam w tym momencie przypomnieć, że mam dwie inne książki też na moim sklepie dostępne. Jest to Kreatywny Brulion Belli i Niezbędnik Belli. Ten Niezbędnik Belli to jest w sumie najmniejsza książka, ale jest bardzo, bardzo gruba. To jest taki pamiętnik, notes, planer. Tak, kilka rzeczy jest w jednej książeczce i ona jest najstarszą i pierwszą właśnie moją książką. Jest taka piękna, różowa i zobaczcie, ma takie bąbelki zdobione brokacikiem. Tutaj jest właśnie ten kreatywny brulion Belli. No i uwaga, on wygląda jakoś tak w ten sposób, na szybko Wam pokażę. Jest tu mnóstwo, mnóstwo zdjęć moich takich prywatnych. Moja twarz jest bardzo często tutaj gdzieś pokazywana. Robicie na przykład mi jakieś make-upy i tego typu rzeczy. Robicie też tutaj kilka manualnych rzeczy. Są też jakieś takie Q&A dla Was, czy po prostu właśnie zgadywanki. Z tyłu są podane odpowiedzi, ale nie zgapiać. Najpierw spróbujcie odpowiedzieć sami, dopiero później sprawdźcie odpowiedzi. Tę książkę możecie też jakby prowadzić na przykład ze swoją przyjaciółką i porównywać swoje odpowiedzi, bo też takie są fajne zadania, więc polecam Wam serdecznie. Mam już 3 książki i powiem Wam, że myślałam nad czwartą, ale nie powiem, jaka to miałaby być książka, bo konkurencja nie śpi, ale powiem Wam, że po tej książce na razie muszę troszeczkę odpocząć, wiecie, bo bardzo czasu dużo ona mi zajęła. Tak naprawdę ona miała być chyba na tamten Dzień Dziecka, nie udało się, ale głównie chciałam ją właśnie na zeszłe święta Bożego Narodzenia. Natomiast przez pandemię i tak dalej były bardzo duże obsuwy ze wszystkimi rzeczami w drukarniach, dlatego się też nie udało, a mi było też ciężko to pogodzić z dwoma kanałami, bo wiecie, że też robiłam w zeszłym roku vlogmasy codziennie, było mi bardzo ciężko, więc przełożyłam to po prostu na ten rok i w tym roku się pojawiła ta trzecia książka. A teraz chciałabym Wam powiedzieć, że na bellastyle.pl będziecie mogli zakupić sobie taki pakiet 3 książek właśnie na prezent, ale pamiętajcie, że taki zakup może też być bez okazji. To może być właśnie prezent na Mikołajki czy święta Bożego Narodzenia. Wiecie, że osobno każdą książkę można dostać na moim sklepie, zamówić, ale jak kupujecie w pakiecie, no to macie troszeczkę niższą cenę. Więc zapraszam serdecznie do kupowania, a i wspomnę też, że niezbędnik Belli jest zawsze podpisany przeze mnie różowym długopisem brokatowym. Także coś takiego, a te pozostałe po prostu na przykład przynoście na spotkania razem ze mną i będę wtedy Wam mogła to podpisać. A też już w sumie wspomnę, że jak mówimy o spotkaniu, to prawdopodobnie takowe się odbędzie tylko i wyłącznie ze mną na początku grudnia. Ono będzie związane z premierą przepięknego produktu, który się niedługo pojawi właśnie na moim sklepie i będzie to premiera czegoś naprawdę mega mocnego. Jest to moje spełnienie marzeń, ale na razie Wam jeszcze tego nie mówię. Także rezerwujcie czas na początek grudnia. Jeszcze Wam nie ogłaszam dokładnie, kiedy to będzie, dlatego śledźcie mnie, mojego Instagrama, YouTube i też Vito i Bella House, bo właśnie tam będzie te spotkanie. Mogę już Wam chociaż w tym momencie powiedzieć, że spotkanie będzie darmowe, nie będziecie musieli ścigać się z innymi i szybko kupować żadnych biletów, tylko spotkanie będzie darmowe. Myślę, że chociaż na małe uznanie zasługuje fakt, że te wszystkie książki są w twardej oprawie. Nie ma tu miękkiej okładki, dzięki czemu te książki nie będą zaraz pogięte, porwane i tak dalej, a będą z Wami na długo. Są mega kolorowe w środku i na zewnątrz. Jeśli Wam się dzisiejszy film spodobał, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie też kanał, zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Też już wielkimi krokami zbliżają się vlogmasy, a więc zapraszam Was serdecznie na bycie na bieżąco z moim tym kanałem. I też myślę, że w przyszłym tygodniu właśnie pojawi się więcej info o tym moim cudownym, nowym produkcie, który się niedługo pojawi, czyli te moje spełnienie marzeń. Więcej nie gadam, bo się zaraz rozgadam i wszystko Wam wygadam. Także ja się z Wami żegnam. Pa, pa!